Moje prace są oparte o, o fotografie, które, które robię w czasie, w czasie podróży. Najczęściej jednak maluję w domu, bo, bo, bo malowanie w plenerze no, wiąże się z wyprawą, z przygotowaniem sztalug, wszystkie, wszystko trzeba zabrać z sobą. Inaczej jest na, na plenerach, w których uczestniczyłem, ale generalnie maluję w domu, w zaciszu i zawsze przy muzyce, przy dobrej muzyce. Emocje związane z malarstwem właśnie zawsze są i, i kiedyś, kiedyś malując po prostu sobie wymyśliłem takie stwierdzenie i, i zamieściłem to w którymś z katalogów wystawowych, że ponieważ ja maluję techniką dosyć specyficzną, akwarela jest w ogóle specyficzną techniką, a, a ja maluję na bardzo mokrym podłożu, najpierw moczę intensywnie papier i akwarela musi wsiąkać w papier, trochę się rozlewać. Nigdy efekt końcowy nie jest taki, jaki sobie zakładam, że to jest tak jak w muzyce też improwizacja. Jestem fanem jazzu i to też chyba się z sobą łączy, że, że w jazzie też często, kiedy, się, kiedy muzyk gra spontanicznie, gdzieś tam ta muzyka sama go prowadzi. Tak samo w malarstwie i, i, i stwierdziłem, że że te media, których używam, one malują razem ze mną. Akwarela jest techniką specyficzną i też kiedyś któryś z autorów znakomitych akwarelistów powiedział tak, że, że żeby wiedzieć, kiedy przestać, bo zwykle jest tak, że, że, że autor jeszcze coś tam by poprawił, jeszcze coś tam dodał i, i w pewnym momencie trzeba powiedzieć nie. Czasem niech to będzie troszeczkę niedopowiedziane, za, zamiast tego, żeby było przedobrzone. Dlaczego maluję? Nie wiem, to jest jakaś taka wewnętrzna potrzeba. Dzięki malowaniu poznałem wielu wspaniałych ludzi. Poznałem na plenerach cudownych ludzi, gdzie były wymiany doświadczeń, Wieczorne spotkania, prawda, dyskusje do późnego wieczora, przy gitarze, przy śpiewach, ale też mówię, też bardzo dużo na plenerach się nauczyłem. To związane jest z podróżami. Poza tym jest coś takiego, że po namalowaniu pracy, kiedy jest się zadowolonym z tego, z tego, co się zrobiło, że parę godzin wcześniej to była tylko czysta kartka, prawda, i nagle jest wypełniona kolorami, światłem, to jest ogromna satysfakcja. Czasem jest tak niestety, że pracę się wyrzuca, bo, bo, bo nie chcę, żeby ktoś to zobaczył, bo, bo akwareli w zasadzie nie da się, nie da się poprawić. Farbami wodnymi jak się maluje, to drugiej takiej samej się nie namaluje pracy, bo, bo wystarczy, bo tu nie tylko kwestia mieszania kolorów, ale ilości wody.